Cześć, witam Cię na kanale Agata i Darko. Zapraszam na kolejnego vloga. Mam nadzieję, że uda nam się coś nagrać. Na pewno pójdziemy na spacer, <laughs> więc może pokażę Wam, jaka zima panuje w Holandii. Zima taka ostatnim razem była chyba jakieś 10 lat temu, więc jest to naprawdę ogromna frajda dla Holendrów, <laughs> ponieważ nie są tak przyzwyczajeni jak my w Polsce, że kiedy jest zima, to faktycznie pada śnieg i są te mrozy. Tutaj w Holandii zazwyczaj temperatura w ciągu zimy jest na plus, rzadko kiedy się zdarzają takie przymrozki, więc Holendrzy korzystają z pogody i w sumie jest to <laughs> jedyna taka opcja na rozrywkę na ten moment, z tego względu, że w Holandii cały czas mamy lockdown, są jeszcze większe restrykcje niż w Polsce. Trwa to chyba od, żeby teraz nie skłamać, od połowy grudnia. Tak, przed świętami wprowadzili nam lockdown. I tak naprawdę wszystko jest zamknięte oprócz sklepów spożywczych, oprócz aptek, oprócz drogerii, lekarzy, parków. <laughs> Więc no, atrakcji nie ma praktycznie żadnych. Więc każdy korzysta z pogody i ze śniegu i z tych aktywności zimowych. Więc mam nadzieję, że chociaż to uda nam się nagrać i Wam pokazać. Jestem zaspana, więc wybaczcie mi za mój wygląd, ale dzisiaj zawaliłam nockę, bo całą noc praktycznie się uczyłam, ale wspomagam się yerbą, więc mam nadzieję, że jakaś tam energię Wam przekażę pozytywną. Chciałam jeszcze tutaj powiedzieć właśnie coś odnośnie tego lockdownu, bo od niedawna tutaj w Holandii wprowadzili u nas taką możliwość, że można zamawiać rzeczy w sklepach przez internet, ale można je odbierać po prostu w sklepie. I stwierdziłam, że skoro jest taka możliwość, to napiszę do jednej pani, do sklepu tak naprawdę i zapytam się, czy będę mogła przy odbiorze wejść do tego sklepu i sobie sprawdzić jeszcze jedną rzecz, ponieważ chciałam ją sprawdzić, żeby nie kupować tak, wiecie, no na chybił trafił, żeby po prostu być pewnym, czy to jest to. Pani się zgodziła, no bo wiadomo, no każdy chce zarobić, tak? Ten lockdown trwa już sporo czasu, a tym bardziej ten sklep, z którego kupowałam, oni wcześniej nie mieli strony internetowej, więc tak naprawdę miesiąc byli bez tak naprawdę dochodu. Więc pani się zgodziła jak najbardziej, była ucieszona, więc pojechałam sobie do sklepu, weszłam do środka. Zadowolona sobie wybieram, sprawdzam sobie rzeczy, które mnie interesowały. I sobie wyobraźcie, że w tym momencie pech chciał, że po ulicach chodziła straż. Nie wiem w sumie, co to dokładnie było, bo to w tym stresie nie zauważyłam dokładnie. Nie była to policja, nie było to wojsko, ale byli to jacyś mężczyźni umundurowani, jakaś po prostu straż, nie wiem, może to jakaś specjalna.
Do sprawdzania po prostu nielegalnych klientów, nie wiem dokładnie. W każdym razie czterech wysokich, napakowanych facetów, którzy chodzili i sprawdzali od sklepu do sklepu, od restauracji do restauracji, czy po prostu nie ma klientów i podejrzewam, że dawali mandaty. Mandaty po prostu sklepom, tak? I ja byłam akurat właśnie w tym sklepie i nagle wybuchła panika, no bo co teraz? Więc wyobraźcie sobie, że musiałam ukrywać się na zapleczu. No nie była to miła sytuacja ani dla mnie, ani tym bardziej dla obsługi tego sklepu. Podejrzewam, że mieli naprawdę ogromny stres. Ja zresztą nie ukrywam, że również. Ale na całe szczęście nic się nie wydarzyło negatywnego, więc no to taka historia, taka anegdota odnośnie właśnie tego całego lockdownu tutaj panującego. Darek teraz właśnie uczy się. Jest na zajęciach w szkole, sobie wyobraźcie. Ale zajęciach online oczywiście jest tutaj w domu. Więc może pokażę Wam, że pójdę go jakoś nagrać z ukrycia i pokażę Wam, jak te zajęcia się u niego odbywają. Więc zabieram kamerę i idziemy.
Opwaarts slagen. Voor de gele band moet je er 7 kennen. You need to know 7 for the yellow belt. De eerste opwaarts. Tweede opwaarts. Derde opwaarts. Vierde opwaarts. Vijfde opwaarts.
Witam się z Wami, jestem już po zajęciach online. Powiem Wam, że mam pewne dziury, jeżeli chodzi o układ, czyli kata. Jeżeli chodzi o pojedyncze techniki, to nie ma problemu. Cała grupa już gdzieś tam na WhatsAppie mamy swoją grupę i na niej wypisujemy właśnie sobie już, że warto byłoby już pomału wracać do tej normalnej rzeczywistości, gdzie moglibyśmy spotkać się na zajęciach w sali.
Darek, o 18 będziemy na szkoleniu?
Tak, będziemy na szkoleniu, kochanie.
Sorry, przepraszam.
No, tak to jest właśnie. Także wracając, no mam pewne dziury, nie mogę się już doczekać pierwszego treningu na sali. Poza tym, jeśli chodzi o kumite, nie mam teraz z kim sparować. A mam do tego taką zaciekłość i bardzo, bardzo do tego tęsknię. Mam nadzieję, że to już naprawdę zacznie wracać do normalnej rzeczywistości. Nie wiem, nie toleruję tego, co się teraz dzieje. To nie jest moja rzeczywistość, nie jest to moja normalność. I kreuję to, że za chwilę naprawdę to wszystko, te całe obostrzenia znikną. No ale co, zostaje mi teraz uczyć się online. Dwa razy więcej pracy, na pewno to wymaga więcej skupienia. Tak jak widzicie, strój jest już taki bardziej domowy. Też nie ma takiej, że tak powiem, energii, żeby ubrać to kimono, ale jestem dobrej myśli i za chwilę już powinienem jeździć na zajęcia i mieć możliwość do ubrania kumite. Mam nadzieję też, że będę mógł, że tak powiem, nagrywać już na zajęciach, taką odwagę dostanę, żebyście zobaczyli też, jak takie zajęcia wyglądają w realu.
Nako, daj łapę. Daj łapę. Pięknie. Nako, wychodzisz czy zostajesz? Czekaj. Pięknie, dobry piesek.
Nako, zostajesz czy idziesz? No? Zostajesz czy idziesz, Nako? Halo? Idziesz? Idziesz? Tak? Idziesz? Dobra. To idziemy. Co zimno? Syt. Nako. Af. Zimno? No. Jesteśmy właśnie na spacerze z Nako i tutaj mamy piękny widok właśnie, jak ludzie są już spragnieni takiej normalnej normalności, normalnej rzeczywistości. Akurat w naszej okolicy wylało trochę Ren, ponieważ poziom wód jest bardzo wysoki w Holandii. No ale widać, jak fajnie ta cała zima tutaj w Holandii wpływa na ludzi pozytywnie. Jest zimno, jest słonecznie, jest bardzo przyjemnie, jest bardzo dużo ludzi. Mam dla Was szybką i luźną myśl dotyczącą oceny. To, że od małego, od dzieciaka poprzez system szkolnictwa jesteśmy nauczeni oceniania, czyli oceny, potem w pracy jesteśmy oceniani w formie statystyk, ile pracy wykonaliśmy. W randze społecznej też jesteśmy oceniani, typu czy jesteś już żonaty, czy już masz dziecko, czy masz ślub, rozumiecie? Całe życie jesteśmy oceniani, jesteśmy bombardowani system ocen. I chodzi mi dzisiaj w tym vlogu o to, aby zwrócić uwagę na pewną rzecz dotyczącą tego, jak my sami reagujemy na ocenę innych ludzi na nasz temat. Bo ile razy słyszeliśmy w swoim życiu takie pytania ze strony bliskich, znajomych czy też rodziny.
Takie podszepty. Ty robisz to źle, to ci nie pasuje, nie rób tego. Ile razy zrobiliśmy coś na przekór, a ile razy statystycznie zostaliśmy sprowadzeni, że tak powiem, do parteru i nie zrobiliśmy danej rzeczy. Ale tak właściwie ta rzecz mogłaby być dobra dla Was. Zadajcie sobie dzisiaj takie pytanie, to jest, że tak powiem, coś, nad czym pracowałem parę lat, żeby po prostu robić coś, co jest zgodne z moim sercem. To dla przykładu, jeżeli mam ochotę kupić koszulę w banany, to sobie kupię tą koszulę w banany, bo ona mi się podoba. To nie obchodzi mnie to, czy jednej osobie A, czy osobie B się spodoba ta koszula, bo ona mi się podoba, rozumiecie? Nie musimy zadowalać całego świata i to trzeba sobie uświadomić. I jeżeli nadal jesteś w tym systemie ocen, nie potrafisz się z tego, że tak powiem, wymanewrować i nadal jesteś podatny na tą ocenę, to zachęcam Cię do tego, abyś to zmienił, żebyś robił rzeczy prosto z serca, to jak Ty to czujesz i nie przejmuj się tym, że nie zadowolisz każdego, bo nie zadowolisz wszystkich. Zadowolisz te osoby, które będą Ci najbliższe, będą życzyły Ci dobrze i, że tak powiem, z którymi będziesz miał jakieś połączenie na poziomie energetycznym. O tym opowiem troszeczkę dłużej w innym vlogu. Dzisiaj tylko po prostu chciałbym, abyście zwrócili na to uwagę, czy jesteście podatni na tą opinię innych ludzi, czy jednak robicie coś wbrew tej opinii.